Po raz XVI w gminie Stare Miasto odbyły się Dni Staromiejskie. W tym roku zainaugurowali je młodzi piłkarze. Na tutejszym Orliku odbył się turniej piłkarski Skrzatów. Rywalizowało w nim 12 drużyn, m.in. z Konina, Wrześni, Słupcy, Zagórowa, Rychwała, Ślesina, Kłodawy oraz Rumina.
W tegorocznej edycji zawodów wzięło udział blisko 100 zawodników z 12 drużyn. Brały w nim udział zawodniczki i zawodniki z roczników 2012 i młodsi, także najmłodszy zawodnik miał niespełna 5 lat, najstarsi mieli po 7. Oczywiście wynik był sprawą drugorzędną, najważniejsza była zdrowa, sportowa rywalizacja.
Meczom towarzyszyły wielkie emocje i to nie tylko zawodnikom, ale i rodzicom, którzy przeżywali pierwsze turniejowe mecze swych pociech. W tym turnieju nie było zwycięzców i pokonanych. Wszystkie drużyny otrzymały okazałe puchary, a młodzi piłkarze medale. Wójt gminy Stare Miasto, dziękując za udział w turnieju, zaprosił wszystkich do dalszego świętowania.
Wy jesteście tu najważniejsze, a ja zapytam, dobrze się grało? No samo przez się. Słuchajcie, dzisiaj się zmęczyliście troszeczkę, ale pojedziecie do domu, odpoczniecie. I ja was już dzisiaj zapraszam, łącznie z rodzicami i z wszystkimi tutaj zgromadzonymi na Dni Staromiejskie, które się już dzisiaj zaczęły i będą jeszcze jutro, a myślę, że jutro będzie dla was jeszcze więcej atrakcji tam przy przedszkolu w Starym Mieście, bo tam są i dmuchańce, i wata, i wszystkie atrakcje.
Od wielu lat Dni Staromiejskie są okazją do spotkania samorządowców i mieszkańców gminy Stare Miasto z przedstawicielami gmin partnerskich zaprzyjaźnionych ze Starym Miastem. W tym roku przyjechali goście z Niemiec, Litwy, Ukrainy, Czech oraz Śląska. Były życzenia, kwiaty i upominki.
Nasza współpraca zaczęła się w 2004 roku. Wtedy podpisaliśmy pierwszą umowę, czyli już paręnaście lat temu. Tych gmin teraz obecnie mamy 6 i te Dni Staromiejskie, tak co roku robimy takie podsumowanie, na którym pokazujemy sobie to, co do tej pory stało się, co zrobiliśmy, jakie wyjazdy były, w jakich tematach, jakie te płaszczyzny rozmowy były i współpracy. Nie ukrywamy, że ciągle nam się to rozwija, przybywa nam nowych pomysłów, takich nawet ciekawych, bo to nie jest tylko współpraca na niwie OSP, szkoły, samorządy. Teraz do wszystkiego dołączyły nam koła gospodyń, nowe pomysły, organizacje pozarządowe.
Główne uroczystości Dni Staromiejskich, tak jak w roku ubiegłym, odbyły się na placu przy Kościele Świętych Piotra i Pawła. Najpierw na scenie pojawiły się lokalne zespoły młodzieżowe. Podczas oficjalnego otwarcia Dni Staromiejskich tak wójt gminy, jak i przewodnicząca Rady Gminy życzyli wszystkim dobrej zabawy.
Szanowni Państwo, piękna pogoda. Życzę, abyśmy wszyscy wspaniale się bawili, abyśmy w miły sposób spędzili dzisiejsze popołudnie.
Na scenie, oprócz władz samorządowych gminy, obecni byli też przedstawiciele samorządów gmin partnerskich, którzy z uznaniem wypowiadali się o osiągnięciach gminy Stare Miasto.
Szanowni Państwo, króciutko przywożę pozdrowienia i życzenia dobrej zabawy z gminy Godów. Mieliśmy dzisiaj do południa objazd po gminie Stare Miasto, także gratuluję Wam włodarzy dynamicznych, którzy powodują, że się bardzo szybko rozwijacie. Zazdroszczę Wam tego i jeszcze raz życzę wszystkim udanej zabawy.
Po oficjalnym otwarciu Dni Staromiejskich na scenie ze swoimi największymi przebojami pojawił się Andre. W tym roku gwiazdą wieczoru był Sławomir, który przyciągnął do Starego Miasta miłośników disco polo z całego regionu.
To żarta pijawko wyczucia zero, zero tu wygarnę ci. Dużo jesz, mało wiesz, mordę od rana drzesz, nigdy nie pukasz w drzwi, loda nie robisz mi. I kiedy ruszasz z miejsca, wrzucasz trzeci bieg.
Oj, tam raz mi się zdarzyło.
Pachniesz źle.
Gdy dorośli podziwiali Sławomira, dzieci korzystały z dmuchanych zjeżdżalni, trampolin i stoisk ze słodyczami. Drugi dzień Dni Staromiejskich tradycyjnie dedykowany był dzieciom. Na terenie szkoły podstawowej i przedszkola samorządowego odbył się Gminny Dzień Dziecka.
To już siódma uroczystość pod hasłem Bawmy się razem. Jest to Gminny Dzień Dziecka połączony z Dniem Integracji, więc można by było powiedzieć Dzień Dziecka Dniem Integracji. Cieszymy się, że możemy przyjąć w naszych skromnych progach zarówno dzieci sprawne, jak i niepełnosprawne wraz z rodzicami. Cieszymy się z tej przepięknej pogody i z tego, że udało nam się przygotować mnóstwo atrakcji dla dzieci.
Największym powodzeniem maluchów cieszyły się oczywiście zjeżdżalnie i małe rowery wodne. Spore zainteresowanie budziło też stoisko, gdzie prowadzono chemiczne eksperymenty z ciekłym azotem. Na scenie swoje artystyczne umiejętności prezentowali mali artyści z tutejszego przedszkola. Były i występy profesjonalistów z zespołu pieśni i tańca Uśmiech z Liśćca Wielkiego. Strażacy prezentowali swój nowoczesny wóz strażacki, a policjanci radiowóz. Dzień Dziecka nie mógł odbyć się bez malowania twarzy i wodnych tatuaży. Swoje akcje charytatywne prowadziły też różnego rodzaju stowarzyszenia i organizacje pozarządowe. Po artystycznych występach i naukowych eksperymentach można było odpocząć w kinie za rogiem. Tu na najmłodszych czekały bajki. Moc atrakcji i dobra pogoda sprawiły, że tak młodzi mieszkańcy Starego Miasta, jak i dorośli mogą zaliczyć tegoroczne Dni Staromiejskie do szczególnie udanych.